Restauracja, do której idziemy, nazywa się Hashem Restaurant. Jest 7 minut drogi pieszo od hotelu według nawigacji Google. Samochodem byłby 5 minut, więc niedużo krócej. I serwują tam głównie falafele. Ma bardzo dużo opinii, 4 na 5 ocena, z czego ocen 10 tysięcy ponad wystawionych, więc bardzo dużo. Idziemy we trójkę, bo Kasper zjadł pierniczki i się najadł. No nie ukrywam, że nie wiem, czy to ze względu na uprzedzenia, czy to jest, ma jakieś pokrycie w rzeczywistości, ale czuję się tu mniej pewnie niż w Tajlandii. Mniej pewnie się czuję pośród tych ludzi. Plusem, że jest to miejsce raczej nieturystyczne, bo nie ma tutaj turystów, jest to, że ci ludzie tutaj, ci sprzedawcy nie nagabywują do kupowania rzeczy, a jak wiemy, ludzie pochodzenia tutaj bliskowschodniego bardzo lubią... Kurwa, co jest? Bardzo lubią mówić hello my friend i tak dalej, czego się bardzo tutaj obawiałem. Co pewnie jeszcze nas spotka przy Morzu Martwym albo Petrze. Ale w stolicy kraju nie ma tego, bo tutaj po prostu nie ma turystów.
Musimy jakoś przejść, nie? Skup się na chwilę.
Że jestem skupiony.
Ale na pewno.
No to jestem. Mamy czerwone, no to po co chcesz iść? Dobra, chodź. A co, ty nagrywasz króliki na żywo, tak?
Znaczy mam podgląd. Także chyba tu Anitka siedzi.
Chciałem powiedzieć co do tej restauracji ciekawej bardzo. To po pierwsze obrus mamy foliowy, ale nie szkodzi. Druga rzecz, nie ma menu. Nie ma tutaj menu. Po prostu dają zestaw różnych rzeczy, wszystko jest wegetariańskie, którymi się dzielą wszyscy przy stole. Tak, to jest ten chleb typowy właśnie, pita, tak się nazywało.
Czy my już jemy, czy czekamy na coś jeszcze?
Nie mam pojęcia, czy to, jak to się je w ogóle. Czy to sztućce trzeba mieć, czy coś?
Z reguły to się bierze kawałek, odrywa.
I coś tu jeszcze idzie, no. Okej. Okej, czyli już rozumiem, dlaczego jest taki obrus foliowy, dlatego, że to jest jednorazowe, znaczy no wiadomo, że jednorazowe.
Jezu, dobre.
Dobre?
Kurde, dobre.
O, to zaraz spróbuję. Każdy ma po takim jednym placku, który można otworzyć sobie do środka, dawać rzeczy i to wszystko tutaj łącznie. No tak to wygląda. Udało się zjeść prawie wszystko. Trochę humusa zostało. To odkryliśmy dopiero pod koniec. Bo było zakryte tak, jakby to była jakaś cukierniczka czy coś takiego. Nie wiem. Kawy nie możemy wypić tu, ani nie możemy wypić w hotelu, więc trzeba coś na tym poradzić. Chyba że energetyka kupimy i tyle. Co on ci powiedział?
Że pytasz skąd jesteśmy? No, że Lewandowski, nie?
Aha, Lewandowski. No tak. Jest teraz bardziej znany niż papież. Albo Wałęsa. 8J wyszło za to wszystko.
8, tak.
Czyli 40 ponad złotych. 40...
Czy to jest źle? No nie bardzo.
Nie, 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 wy nie. Wszyscy w trójkę się najedliśmy, prawda? I było dobrej jakości, było widać, że jest dobrej jakości wszystko. Także według mnie bardzo dobrze to wyszło. Petra, Petra, Jordan, Jeruzalem.
Jeruzalem. Musi być jest Amman? O, ale takie małe i to jest... To nawet nie jest magnes chyba. Nie, magnes. Magnes, ale mały.
Szukamy dalej.
Tak. Drodzy Państwo, jest taka sytuacja, że klimatyzacja jest ustawiona na 30 stopni, jest ustawiona na grzanie. A jest tu zimno. Ty, tu są grzejniki nawet jakieś. Taka sytuacja jest, że już godzina jest 19, a nawet już troszkę później chyba. I żeśmy się przespali. Przynajmniej ja i Tomek. Ponieważ widocznie potrzebowaliśmy, nigdzie tu nie ma kawy. Jak może być tak ciężko załatwić kawę? No jeszcze w żadnym kraju nie było tak ciężko o kawę. Zawsze chociaż McDonald's jest gdzieś pod ręką, żeby skoczyć na kawę czy coś. Tutaj nawet, nie wiem, no herbata wszędzie króluje. Ale troszkę się przespaliśmy i będziemy zmierzać na amfiteatr rzymski. Tutaj ikoniczny taki dla tego miasta, stolicy Jordanii. Przejdziemy się tam pooglądać, zobaczyć, jest oświetlony w nocy i przy okazji znaleźć jakiś sklep spożywczy, żeby kupić napoje, a przede wszystkim kole, żeby mieć z czym pić whisky, które przywieźliśmy z Polski. I pewnie nam trochę zejdzie. Mam nadzieję, że pójdziemy spać przed pierwszą w nocy. Chociaż.
Ja mam kawę.
Jak gdzie masz kawę?
W słoiczku mam kawę.
No tak, ale tu nie ma czajnika, żeby zagotować sobie wodę.
Właśnie.
Także pod górkę trochę jest, no. Ale grzejnik działa. Trzeba się z tego cieszyć, bo było zimno, naprawdę. Teraz już trochę lepiej. Dobra, więc wychodzimy z hotelu. Idziemy do destynacji wspomnianej wcześniej. Kaja i Kasper zostają, już są w piżamkach i w ogóle. Kasper to w ogóle cały dzień spędził w hotelu. Kaja przynajmniej z nami na obiad wyszła.
Masakra.
Ale nie szkodzi. Widzę, że ładnie oświetlone tu jest. Podoba mi się.
Mhm. Te sklepy pootwierane.
Tak, pootwierane są faktycznie i na Google Mapsach, jak sprawdzałem jakieś sklepy, to spodziewałem się raczej, że to wszystko będzie pozamykane szybko, bo tak chyba było w Turcji. No, a tutaj jednak są długo otwarte. Niektóre do 23, niektóre do północy, niektóre do pierwszej, niektóre całodobowe, także spoko. Jest i amfiteatr, nie wiem, czy go widać teraz, ja go widzę dobrze. Trzeba tam jakoś się dostać najpierw. Są tu jakieś pasy. Nie wiem, czy ten szumek samochodów się w ogóle zatrzymuje. No.
Nie wiem, zobaczmy.
Idziemy, idziemy! O k***a! Ja p***. Jaka kałuża na samym końcu. O, właśnie nas oblali. Super, będą nas teraz lać. No teraz już nie mamy wyjścia, trzeba iść dalej. Czasami jest ten parę sekund takiego okienka, że można skoczyć, ale no nieprzerwany szumek samochodów praktycznie.
Dobra, jesteśmy po drugiej stronie. Są bramki jakieś, jest napis wejście.
Są kołowrotki, które się kręcą same z siebie, znaczy no, bez niczego.
Tak, i nie wiem, nikt tu o bilety nie pytał, więc wchodzimy. Chciałem powiedzieć coś na temat tego amfiteatru. Szkoda, że nie można wejść na górę, chyba że jeszcze znajdziemy jakieś wejście. Bo widziałem ludzi, którzy tam łazili dzisiaj naprawdę po tych schodkach. A podobno jest do 10 otwarte, więc może jakoś by się udało. W każdym razie chciałem powiedzieć, że ten amfiteatr został zbudowany w drugim wieku naszej ery przez Rzymian, którzy tutaj okupowali, znaczy no to były ich terytoria rzymskie tak naprawdę, przez Antoniusa Piusa. Zapanowania tego człowieka. Naprawdę byłem cierpliwy, ale już się wkurwiłem teraz w tym momencie. Już mam całe buty i skarpetki przemoczone, bo kurwa co chwilę z jakieś zagłębienia są w ziemi, jakieś doły wypełnione wodą, których w ogóle nie widać. Deszcz pada, to już się tutaj, nie wiem, trzeba w gumiakach chodzić.
Już? Ponarzekał?
Tam jest znowu exit, tutaj nie ma wejścia na górę. Pozamykane jest wszystko.
To jest jeden z tych krajów, w którym nie uzyskasz bardzo dokładnych informacji na temat tego, co jak działa. W internecie przynajmniej.
No. No niestety jeszcze tutaj nie jest na tyle developed to wszystko. I turystyka tutaj kiełkuje, ale nie w miejscu takim jak Amman, raczej bardziej właśnie okolice Petry, południowej Jordanii. Tam to tak, od Morza Martwego przez Petrę do wybrzeża Morza Czerwonego praktycznie Akabę. A tutaj w Ammanie na północy kraju to tak. No jeszcze tą cytadelę byśmy jutro spróbowali. Idziemy do grocery shop, tak?
Mhm.
I wracamy. Czyli zejdzie nam krócej niż myślałem. Myślałem, że tu będzie można pochodzić, no.
Taka kałuża.
Idziemy przez ulicę. Nie ma tu przejścia. Ale nic nie poradzimy na to. Dobra, idziemy, idziemy. Wszystko wyszło dobrze.
Czemu oni to robili? Czy to było na nas, żebyśmy przeszli, czy jak?
Wiesz co? Możliwe. Tak trochę poczułem, że mówili, że teraz, teraz idźcie.
Tak, tak.
No. Idziemy sobie, tam po drodze była taka kawiarnia, gdzie stały szisze na stołach. I tam sobie panowie, głównie no panowie, bo kobiety spędzają czas w domu w krajach arabskich, nie?
Myślę, że tutaj też, tak?
Spotykają się raczej w domowym gronie, a panowie wychodzą. No i tam właśnie siedzieli przy stołach, palili szisze i grali w karty, nie? Taki cały lokal z takimi tam, no, gromadkami był. Bardzo to było klimatyczne, ale nie chciałem nagrywać, nie? Tak, zakupy zrobione bezproblemowo, pan bardzo miły, zapłaciliśmy też niedużo, a co kupiliśmy, to pokażę, jak zajdziemy do hotelu. Chciałem pokazać, to są chipsiki takie, chipsiki takie, takie chipsiki i takie chipsiki. To nie, to z Polski przywiezione. 4 paczki plus 2 litrowe Pepsi. Za te 6 rzeczy wyszło 2 dinary.
Dychu.
Czyli 10 zł na nasze, może 11 zł.
11.
Czy drogo czy tanio, powiedziałbym, że faktycznie tak jak napisał ten turysta zagraniczny, w granicach normy. Ale można to zrobić jeszcze zakupy taniej na pewno.
No, więc nie jest za drogo, ale to jest stolica kraju i to nie jest turystyczne miejsce, już powtórzę po raz 10. Gorzej będzie na południu, to na 100%. To będzie zdzierstwo, się nie mogę doczekać. Proszę bardzo, znalazł się i wrzątek.
Ale wiesz, znowu będę miała spinę z tą Paszkiewicz co nie?
Trzeba było na recepcję pójść, ale się znalazł.
Kurde, to z tą kawą też trzeba było iść.
Co, na recepcję?
No.
Już o tej godzinie przecież kawy nie będziemy pić, nie?
No nie, o tej nie, ale jakby wie...
Tak.
To jutro się pójdzie, dobra. No. No, więc chyba zabieramy się za Jacka Chodziarza, tak?
To ją zablokuj.
Jacek chociaż, tak.
Napisz dziękuję za informację.
Nie chociaż, tylko chociaż.
O, w ogóle pojechałaś dzisiaj do tej szkoły?
Chociaż. I do jutra chyba.
Te faktury dać czy coś?
Chyba, że dzisiaj nic nie będę na ciekawe nagrywał.
I pstryk. Ale nie na... Nic, nie.